Bardzo chciałem mieć już za sobą swój pierwszy raz. Level 25 i prawiczek to trochę wstyd. Kiedy chodziłem sam na wesela i pępkowe kumpli, to zawsze kończyłem nawalony pod stołem. Zapytałem Anonów, co zrobić, by łatwo umoczyć i żeby to nie była jakaś tam pani z Roxy, a nie domyta 15-letnia pankuwa, która liznęłaby kiełbę za amarenę. Odpowiedź przyszła szybciej, niż się tego spodziewałem.
Opie, zaruchaj wegankę.
Te karynki desperacko szukają typa, który kocha zwierzątka i wpieprza kotlety z fasoli. Pff. Możesz wyglądać nawet jak jakaś fasola z fryzurą Trumpa. Powiesz takiej, że nie jesz mięsa.
To kurna od razu rozłoży nogi.
Jej wegański pierożek jest cały twój. Powodzenia. Zmieniłem swój profil na Tinderze, dopisując weganin. Jak zwykle przerzucałem wszystkie lochy w prawo, z nadzieją na choć jednego macza. Przygotowałem się do ewentualnej randki, jedząc przez cały tydzień sałatę i przygryzając jarmuż. Podobno weganki są wyczulone na zapach ciała i w ten sposób rozpoznają, czy ktoś je schabowe, czy falafele. Smak spermy również jest inny i podobno wegańska sperma smakuje lepiej. Nie wiem, nie próbowałem. Kiedy faceci zaczęli się za mną oglądać na ulicy, stwierdziłem, że czas sprawdzić Tindera i można umoczyć. Jeden match, lożka jakieś 4 na 10, zero makijażu, prawie zrośnięte brwi, kolczyki w ryju, dredy na głowie, kolorowe aladynki i koszula z napisem nie jem niczego, co robi kupę. Czemu dałem ją w prawo? No tak, przecież nie powinienem wybrzydzać, tylko brać to, co los mi daje. Umówiłem się z lochą w wege knajpie. Wchodzę sobie do środka, a tam friki podobne do niej. Dziwnie się czułem z włosami postawionymi na żel i w koszuli z krawatem. Ciuchy wybrała mi mama na wielkie wydarzenie, jakim była moja pierwsza randka. Rozglądam się po knajpie w poszukiwaniu tej lochy. Było tam kilka lasek z mopem na głowie. W końcu uśmiechnęła się do mnie, ukazując aparat na zębach. Uff, co za szczęście, że się przygotowałem na ewentualne wytrząchanie kapcia. Ogoliłem się i wyczyściłem niewegański syr. Siadam obok lochy. Przedstawiła mi się jakąś pogańską brzmiącą ksywką. Zamówiła dziwnie brzmiące danie. Coś jak satan. Poprosiłem to samo. Dostałem na talerzu schab z frytkami i surówką. Zdziwiłem się, ale udawałem, że już to jadłem dużo razy. Schab nie smakował jak schab. Nie był zły, ale zatęskniłem za prawdziwym schabem. Spodziewałem się czegoś ostrego. W końcu satan, jak nazwa wskazuje, ale to ostre nie było. Zapropsowałem jej, mówiąc, że jestem wege, bo kocham zwierzęta. Zaproponowałem jej, by wpadła do mnie na chatę. To już było pewne. Dzięki, Anon.
Te dupki są takie łatwe.
Mamusia zmyła się na noc, bym mógł w końcu umoczyć. Bo to dla niej wielki wstyd. Wchodzę z lożką na chatę. Włączyłem polskie reggae. Chyba laski z dreadami tego słuchają, ale to wyłączyła, mówiąc:
Ale masz chujowy gust muzyczny. Ale i tak mi się podobasz.
Usiedliśmy na kanapie. Chwyciła mnie za spodnie i zaczęła się dobierać. Jej kolczyki w ustach i języku sprawiały mi ból. Poprosiłem, by przestała, że boli, ale nie słuchała. Tylko ciągnęła dalej. Widać, że dawno nie miała kiełbachy w ustach. Do tego tak nieumiejętnie posługiwała się moją knagą, że miałem ochotę wyrzucić ją przez zamknięte okno. Ale nie po to zamówiłem wegańskie gumki z certyfikatem, żeby ich nigdy nie wykorzystać. A mogła to być moja ostatnia dupa w życiu. Kiedy postawiła jakimś cudem mój masz, założyłem ten drogi jak skurwysyn kondom. No to więc let's go!
Ła, nie ta dziura łomie!
Czas leci, a ona nic. Mam zamknięte oczy, by nie patrzeć na jej twarz. Jak skończyłem, to ona nawet nie drgnęła. Pytam ją, o co chodzi, czy zrobiłem coś nie tak, a ona...
Moja ostatnia przygoda z ogórkiem z warzywniaka za 99 dało mi więcej przyjemności, a w dodatku nie trzeba tej jebanej gumy, kurwił.
Poziom żenady mnie przerósł. Żeby wolała w łóżku warzywo od faceta, nie została na noc. Na odchodne mówiąc mi, że nie mogę być wege, bo prawdziwy facet ma w gaciach twardy ogór, a nie miękką kiełbachę, jak fotelowy Janusz. I że partyzant wyskakuje za krzaków, a ja się ogoliłem, jak pedał. Kurwa! Tuż przed randką pochwaliłem się nie tylko mamie, ale wszystkim moim kumplom i w mojej gildii w WoWie, że zarucham. I co ja im teraz powiem? Chciałbym cofnąć czas i zadzwonić po jakiegoś szona z netu, albo kupić amarenę dziewczynce z wygoloną połową łba w koszulce kultu. Brak profitu.